Widzę tam dzieci jakieś stoją, nie wiadomo nad czym, więc idę dalej, ale tam widzę, że jakiś pan leży, więc podchodzę. No i widzę, że... No i zaczynam się angażować, no po prostu staram się, pytam, czy pomóc w czymś. Była tam starsza pani jedna i był taki jeszcze pan z pieskami byli i jeszcze tam była jedna mama i dwójka dzieci. No i była też taka pani, która niezbyt pomogła, bo powiedziała, a ten pan nie żyje, nie ma już co.
Zobaczyłem, jak jakiś starszy pan osuwa się na ziemię. Na początku pomyślałem, że to jest osoba nietrzeźwa, ale i tak podjechałem i od razu za mną pobiegł jedna starsza osoba. No i przewróciliśmy go na bok, na tak zwanej pozycji bezpiecznej. Sprawdzałem tętno i zadzwoniłem na karetkę na 112. Ten pan był bordowy, bo było bardzo zimno. Przykładałem lusterko do nosa, żeby sprawdzać, czy jest para. Nie było, bo nie miałem siły robić tych ucisków, ale zrobił to mój starszy kolega, Jasiek.
Zacząłem robić uciski. To było straszne, bo bardzo dużo ludzi przechodziło obojętnie obok tego, ale nie dziwię się, bo widok był naprawdę straszny. Pan był blady jak biała ściana, otwarte oczy i tępy wzrok. Zacząłem go reanimować do przyjazdu karetki. Później karetka przyjechała, pogratulowała nam, pomogłem im zabrać go do karetki. Jak my jesteśmy roztrzęsieni, to nie pomożemy takiej osobie. Zawiadomić służby, co jest rzeczą kluczową. I najczęściej pan na dyspozytorni, dyspozytor pokieruje nami. Więc najważniejsze jest zadzwonienie i nieopuszczanie tej osoby. Nie możemy takich wydarzeń lekceważyć, bo w taki sposób możemy komuś podarować drugie życie.